W przypadku najmłodszych najczęściej dochodzi do uderzeń, przygnieceń przez maszyny i ataków przez zwierzęta. Chociaż świadomość na polskich gospodarstwach rośnie z roku na rok, to dzieci zawsze będą dziećmi.
Bardzo często dochodzi do upadku z wysokości w trakcie na przykład żniw albo przy dochodzi również do nieprawidłowości w trakcie transportu określonych plonów z miejsca zbiórki do miejsca magazynowania. I młodzi na przykład próbują w trakcie takiego transportu bawić się czy pomagać najstarszym i przebywają w tych strefach niebezpiecznych, w miejscach, w których nie powinno być kogokolwiek.
Quizy, zabawy edukacyjne, gry planszowe to zdecydowanie ulubione przekaźniki wiedzy najmłodszych. Tym bardziej, jeśli trzeba przemycić tak istotny i poważny temat, jakim jest bezpieczeństwo w gospodarstwie rolnym. Dziś dzieci miały także okazję dowiedzieć się, w jaki jeszcze sposób można się chronić, a mowa o ubezpieczeniach.
Opowiadamy im o tym, czym są ubezpieczenia społeczne. Dzięki temu pokazujemy, co mogą otrzymać w przyszłości, jak mogą być zabezpieczone pod względem chociażby socjalnym. Mamy do dyspozycji i filmy, i prezentacje multi-, multimedialne, i komiksy, i kolorowanki. Symbolem projektu edukacyjnego ZUS-u jest ZUSówka, czyli taka sowa, która jest symbolem mądrości.
Bo nie od dziś wiadomo, że przez zabawę i skojarzenia dzieci zapamiętują najwięcej.
Biały, czarny i żółty. Takie kolory są na przykład na barierce przed szkołą.
Tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku doszło do prawie dziesięciu tysięcy wypadków w rolnictwie. Na szczęście to o ponad siedem procent mniej niż w zeszłym. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.